Wielki sędzio! Wielki sędzio! Wielki sędzio!
Na litość komety, Malgorze, nie drzyj się tak, bo mi się bębenki rozpękną.
Nasz plan się posypał! Zostaliśmy zdemaskowani!
Kto? Gdzie? Jak? O co chodzi?
No nasza tajna misja! Dzieciaki wpadły w sidła Arachny!
Co? Do centrum sterowania. Natychmiast!
Witaj, dziaduniu. Przykro mi, ale twój plan jak zwykle się nie powiódł.
A niech to.
O, myślicie, że kiedyś nas wypuszczą?
Mam nadzieję, że wielki sędzia nas uratuje.
Jak widzisz, twoja ziemska gromadka jest teraz całkowicie zdana na moją łaskę.
Co zamierzasz?
Jeszcze nie wiem. Muszę się zastanowić.
Jeśli zrobisz im krzywdę.
Za kogo ty mnie masz, staruszku? Jestem kolekcjonerką, nie sadystką. Miałabym skrzywdzić takie okazy?
Okazy to nie są żadne okazy.
Ależ są! I to jedne z najcenniejszych w mojej kolekcji.
Nie waż się.
Naraza!
Wszystko stracone. Dzieciaki uwięzione, ekipa zdemaskowana. Co my teraz zrobimy?
Wielki sędzio, nie rozumiem. Mam sygnał gotowości z asteroidy Tartar.
Co? Jakim cudem? Przecież misja się posypała i wszyscy są w rękach Arachny.
Wygląda na to, że nie wszyscy.
Jak to nie wszyscy? Sam widziałeś, siedzą w klatkach.
To był sygnał Robiego.
Robiego? Zaraz, zaraz. Czy to znaczy...
To znaczy, że Robi nie dał się złapać. Mój dzielny, mały braciszek.
Szybko! Spróbuj się z nim połączyć!
Robi się.